Postanowiłem wrócić do miejsca, w którym znalazłem guzik poprzednio amerykański i guzik niemiecki. Zobaczymy, co będzie tym razem. Właśnie wykopana jakaś monetka. Nie wiem, co to jest. Być może jakiś PRL. A jednak doczyściłem trochę lepiej. Jest to 10 groszy przedwojenne. W międzyczasie pocisk znaleziony trochę wyżej tam. Taki. Jakaś taka obręcz. Ostro zakończona tu, a tutaj taką kulką. Coś takiego. Tu jest jakiś taki interesujący sygnał. Taki nie wiadomo co. No jest na jakichś 26 centymetrach dokładnie tu. Zobaczmy. Jakiś bardzo stary scyzoryk. Jedno ostrze jest z jakiegoś innego metalu i może będzie na nim jakiś grawer. Reszta się dosłownie rozpada w rękach. Jest stary strasznie.
Uwaga.
Pokaż.
Super to jest.
Wow, to wygląda mi na zapalniczkę. Znaleziona przez drugą ekipę poszukiwaczy moneta. Z tamtego poszukiwacza. Tu jaki sygnał? Taki rozproszony. Sprawdźmy. O! Łuska. No ciekawe. Podejrzewam, że jest to łuska z Mosina. I jest to łuska chyba z Mosina. Kolejna znaleziona łuska do sprawdzenia. Wydaje się, że z pierwszej wojny. Tutaj się ciągnie taki bardzo długi rów. On się ciągnie kilkaset metrów tak naprawdę. W jedną i w drugą stronę. No i szukam wzdłuż tego rowu. Tam znalazłem niemiecki guzik z drugiej wojny światowej. Tam amerykański guzik z drugiej wojny światowej. Dużo monet z drugiej RP. No i tu jeszcze jakieś takie różne inne ciekawostki. Także zobaczymy. Zobaczymy, oczyścimy, zobaczymy. Właśnie wykopany taki przedmiot. Oddaję do kącika identyfikacji.
Moneta z NRD najprawdopodobniej. W naszym lesie. A w tym dołku jakaś mała moneta. Jakaś blaszka cienka. Łuska. Tak. Jaki ładny guzik. Ładny sygnał. Ładny i głęboko. No, na razie nic. W tym dołku taka wielka moneta.